Tymek, pośpiesz się!
Dam radę szybciej.
Zaraz dzień się skończy. Już blisko.
Chcesz pić?
A nie, chyba mam, wiesz? Ja nie w tej przegródce. O wow! Muszla amonitowa. Wiesz, ile to może mieć lat?
Nie.
Kilkadziesiąt albo nawet kilkaset milionów. Nazwana na cześć rogów egipskiego boga przez Rzymianina, który sam zginął w wybuchu Wezuwiusza. Nadał nazwę skamielinie i sam stał się skamieliną.
No fajny ten kamień.
Skała.
Przecież mówię, że skała. Czekaj, pstryknę wodę.
Wiesz?
Zjadłem coś. Czekaj, ty masz chyba.
Biorę ją do góry.
Żebyś nie umarła po drodze.
No. A masz kanapki?
U ciebie są.
Tak. Ej, dobra, nie wiem gdzie iść.
Czekaj.
Ej, nie, miał być wypad bez telefonów.
No dobra, ale nie obwiniaj mnie, jak się zgubimy.
Nigdy w życiu.
Aha.
Jezu, chodź.
Pięknie, nie?
Pięknie.
Już to widzę. Będzie niesamowite. Magiczne, rozmyte ujęcie z wirującą drogą mleczną. Był taki fotograf, już nie pamiętam, jak on się teraz nazywa, ale on właśnie robił takie zdjęcia galaktyk na długim czasie naświetlania. Powiem ci, że zawsze na mnie działały te zdjęcia, jakby zatrzymywały czas.
Kocham, jak jesteś tak czymś zafascynowany.
Ty masz swoje skały, a ja aparat. Zresztą patrzę teraz na coś znacznie bardziej fascynującego.
Przyjeżdżałam tu z rodzicami. To moja bezpieczna ostoja. Co jeśli już nigdy tu nie wrócę?
Obiecuję ci, że wrócisz.
Nie zrozum mnie źle, ja cieszę się na myśl o Anglii, o nowej pracy, naszym nowym mieszkaniu. Tylko mam nadzieję, że ty też znajdziesz tam swoje miejsce.
O mnie się nie martw. Kiedy podążasz za głosem serca, nie wybierasz miejsca, w którym się znajdujesz. A dopóki jestem z tobą, będę szczęśliwy.
Dziękuję, że jesteś.
Kocham cię.
Biegniesz, jakby cię kto gonił.
Ty mnie gonisz.
Śmieszne, dzięki. Chcesz pogadać?
Z tobą? <laughs> Jasne, bo jesteś idealną osobą do udzielania mi porad sercowych.
Mam dużo doświadczenia.
No, jeśli liczyć 3 randki <laughs> jako związek, to tak. Masz mnóstwo doświadczenia.
Dobrze, panie ekspert. Ewidentnie musisz z kimś pogadać. A ja nie widzę tu nikogo innego, kto zresztą słuchałby twojego biadolenia.
Dobrze, panie Freudzie, skoro się tak upierasz. Wybrałem karierę ponad miłość mojego życia. I ona jest teraz ode mnie o 1704 kilometry. Czuję się bardzo nieszczęśliwy. Budzę się codziennie rano z wyrzutami sumienia, że mogłem wtedy z nią pojechać. Więc, przyjacielu, co mi radzisz?
No właśnie, tak myślałem.
Wiesz, jest taka opowieść. Japońska albo chińska. Była sobie księżniczka w Królestwie Niebieskim, która tkała najpiękniejsze ubrania z samych chmur na skraju Drogi Mlecznej. Na drugim skraju był krowiarz, który...
Krowy w niebie.
No, droga mleczna.
A, no dobra.
I oni poznali się, pokochali, wzięli ślub, klasyczek. I wtedy zaczęły się problemy. Bo oni byli tak zajęci rozpieszczaniem siebie nawzajem, że zaniedbali swoje obowiązki. Księżniczka przestała tkać, krowiarz zaniedbał swoje krowy, które zresztą rozbiegły się po całym Królestwie Niebieskim. No i bogowie rozgniewali się i zakazali się im spotykać. Wiesz dlaczego?
No, opowiedz mi.
Bo zatracili siebie jako jednostki.
A, czyli bogowie ukarali ich za to, że się kochali i chcieli być razem.
Nie, nie, nie ukarali. Bogowie przypomnieli im, że poza przyjemnościami mają jeszcze swoje obowiązki. Chodzi o to, że żeby stworzyć spójną całość, potrzeba dwóch idealnie dopasowanych do siebie połówek. W każdym razie bogowie pozwolili im się spotykać raz do roku i raz do roku przylatuje stado srok, budują dla nich most, po którym oni mogą przejść przez całą drogę mleczną. No, to miała być historia miłosna, a nie tragedia.
Max, żebym cię dobrze zrozumiał. Czyli chcesz mi powiedzieć, że to, co jest dobre dla mnie, jest dobre dla mojego związku? Dobra, pomyślę o tym. Gotowy?
Na co?
Cześć. Przepraszam, wiem, że miałam wczoraj do ciebie zadzwonić.
Tak, miałaś.
Tymek, proszę cię, nie chcę się kłócić.
To przepraszam, może zadzwonię później, jak będziesz miała czas i chęć na to, żeby się kłócić.
Nie rób mi tego, nie dzisiaj, dobra?
Znowu to samo. Ja, ja, ja. A kiedy ty pomyślałaś ostatnio o tym, jak ja się czuję?
Cały czas to robię. Robię to wszystko dla nas, myślę o naszych marzeniach, o naszej przyszłości.
Serio? Naszej przyszłości? Naszych marzeniach? A kiedy to marzyliśmy o tym, żeby być osobno? Kiedy marzyliśmy o tym, żeby nasz związek zamienił się w jedną rozmowę telefoniczną w tygodniu? Jak ja jestem dla ciebie priorytetem, Anastazja? Czy ty w ogóle chciałaś, żebym ja z tobą pojechał? Czy może przeszkadzałbym ci w twoim życiu towarzyskim?
Zawsze chciałam, żebyś był tutaj. To ty postanowiłeś zostać w Polsce.
Bo ty mnie do tego przekonałaś!
Bo ty nigdy nie potrafisz podjąć żadnej decyzji.
Za to ty bez mrugnięcia okiem wzięłaś robotę za granicą i wywróciłaś nasze życie do góry nogami. I to ja nie jestem w stanie podjąć decyzji. Dobrze, Anastazja. Chcesz decyzji, oto ona. To koniec.
Tymek, proszę cię, porozmawiajmy na spokojnie.
Żegnaj, Anastazja.
Obiecałeś, że co roku będziemy biwakować pod gwiazdami. Chciałam się upewnić, że dotrzymasz tej obietnicy. W noc, w którą się poznaliśmy, widziałam spadającą gwiazdę. I dzisiaj, jak tu do ciebie jechałam, też zobaczyłam jedną. Pomyślałam to samo życzenie. Tamtą noc pamiętam bardzo dobrze. Miałeś taką bajeczną czapkę czulo z Peru. I Max się cały czas z tobą droczył, bo nie pamiętałeś, jak znalazła się na twojej głowie. A ja się patrzyłam tylko na ciebie z daleka i myślałam, jak jesteś uroczy.
Nie ukrywałaś tego zbyt dobrze.
Chciałam, żebyś mnie zauważył. I tak to ja musiałam wykonać pierwszy krok.
Szczerze, zawsze to w tobie uwielbiałem, że wiesz, czego chcesz.
Zawsze chciałam ciebie.
Kiedy wyjechałaś, czułem, jak moja dusza się rozplata. A te 2 tygodnie po naszym rozstaniu, jakbym jej w ogóle nie miał. Nie widziałem innego wyjścia. Wolę utonąć we wszechświecie, niż czekać na brzegu. To taka opowieść o dwojgu zakochanych, którzy mogą spędzać ze sobą tylko jeden dzień w roku. Z początku myślałem o tym, jak bardzo to jest niesprawiedliwe, ale teraz wiem, jak pusta jest miłość bez nadziei.
Oddałbym wieczność za jeden dzień z tobą.